A we wszystkim w dzisiejszym odcinku zrobimy troszeczkę, moi drodzy, porządek. Tutaj w tym obejściu, tak jak mówiłem, pomiędzy jednym kontenerem a drugim, jak nabijamy, to ja mam w sumie taki jeden dzień wolny, którym będę musiał to poświęcić na porządki. Bo jak tu widać, po tej mowie budowie szopy został tylko bałagan, także dzisiaj myślę sobie zrobić, tak, powycinamy to wszystko, to i to, to już jest całkowicie na wycięcie, bo mniej więcej widać po tych robalach. Oczywiście tutaj też, tutaj takie krótkie, to też na przecięcie na pół. I tutaj mi tak ciężko nawet zajechać, bo czasami łapię tutaj prawie po tych, jadę i tutaj łapię po tych brzegach. Także tutaj muszę wtedy wziąć taki większy skręt. Tutaj może coś się wybierze, może coś, jakiś podkład będzie. To tak w zależności ile to będzie miało robaków, bo to na przykład, to w ogóle to już jest robak na robaku, jak ja tu widzę. Pewno jakbym tak uderzył mocno, to by się mąka posypała. Także może zobaczę, coś tu wytnę. A tutaj takie poodkładałem, tutaj takie łaty. Muszę takie palety ze dwie zrobić, takie na drewno. Tak jak tutaj to uszkodziłem. Może coś tu się da. Ech. Bo to już pomalutku wybieram takie te drobne. Dzisiaj porządki, może wszystkiego na raz się zrobi, nie zrobi. No bo wiecie, to jest ach, tu jest bałagan. Jakieś takie palety muszę powybierać. Takie mocniejsze. Bo tam robię, tam w środku suszarni takie podłogę na takie wstępne przebywanie suchego tytoniu, bo później rozwożę to do magazynów, bo tak od razu też nie mam czasu. Jak się uda, nie wiem, ciemno będzie, może nie. Jak się uda, to ten pionek muszę tutaj wyrwać. Spawarka mi jest jeszcze jedna rzecz potrzebna. Ona tu stoi, bo tam muszę coś przyspawać, bo mi się tam odczepiło, także ja takie naszykowałem sobie tu takie płaskowniczki. Także ten pionek też trzeba wyrwać. Tak się zastanawiam, jak tu wjechać. Johnem szarpniemy, bo w sumie Ursus podpięty jest pod kosiarkę bijakową. Tam w tej kosiarce jeszcze muszę tam tę grykę ściąć tam, gdzie wtedy zacząłem, bo ona była na ścięcie, o, także troszkę nam tytoniu zostało. Chociaż część widzów mówi, że tytoń jest zielony. Powiem tak, jak żadnego roku nawozów dałem mniej. Nawozów dałem mniej i widzicie, a tytoń jest taki zielony. Spodnie liście są zielone, ale ja już na spodnie liście nie patrzę. Na spodnie liście nie patrzę, bo muszą być zerwane, czyli nad spodakiem muszę zerwane, jakie są, a później będziemy właśnie sprawdzać, na którym kawałku jest bardziej taki dojrzały, jak ja to mówię. Dobra, ja idę piłę, przyniosę piłę. No, piła Dolmar. To już była chyba na programie. Dolmar 500. Z nowym łańcuchem. Kurczę, zmieniać łańcuch czy nie? To troszkę gwoździ jest, no ale na co będę trzymał? Będzie mi się lepiej cięło. Idę jeszcze po klucz. Przyniosę jeszcze klucz. No i trzeba ciąć. Kurczę, klucza nie mam. Teraz się trzeba zastanowić, gdzie klucz był. Dobra, przyniosę klucz, naciągnę łańcuch i zaczynamy ciąć. Piła, piła, ale zapłaciła! O, najlepsze to są buty takie. Najgorzej mnie wkurza, jak się tnie, to że ta troć do butów się nasypuje. Najlepiej to ściągnąć o naturalne skarpetki, naturalne skarpetki, a to się wytrzepie taki bucik, a najgorzej jak się w filcakach.
Ona zawsze tak pali, nie wiem, zawsze od początku. Dobra, niech trochę pochodzi. Ja tu sobie przyniosę jakiegoś pustacka. No. No i tak to będę musiał wszystko zrobić. W sumie troć się nie wsypuje, jak się obsypie, to tutaj wystarczy zgarnąć. Ja to będę do taczki od razu tam wrzucał do suszarni na te moje wózki tam. I tak patrzę, no i widzicie, moi drodzy, drewno najbardziej ekologicznym opałem, bo nie dość, że posłużyło przez dłuższy czas, znaczy jak rosło, to wytwarzało tlen, przez dłuższy czas posłużyło jako konstrukcję dachu. No i jeszcze na koniec pali się i wytworzy się temperaturę, no coś się można ogrzać nawet. U mnie to będzie służyć do suszenia tytoniu. O, proszę bardzo, dwie suszarnie chodzą. Jak ktoś nie wierzy, taki mamy dym. To nie jest, że tak jak ktoś ma komin, to już nie wiadomo, jaki dym się wydobywa. Także tu non stop się pali, nie, że ja tutaj nie palę. Dwie suszarnie chodzą. O, te stare drzwi też potnę. Stare drzwi potnę, bo to też sam robak jest. Najgorzej tutaj, wiecie, w tych starych tych będą gwoździe. Ja popiół wyrzucam zawsze do lasu. <laughs> Mam takie doły. No część może gwoździ powyciągnę. Mam takie tam doły w lesie, tam gdzie kiedyś no, wydobywano piasek. No bo tutaj piaskowe ziemie są. Nie powiem, piasek się wydobywały, zostały same doły. Ja te doły zasypuję tym popiołem. No ale z tym to ja nie wiem. Kurczę, jakiś magnes kupić, najwyżej ja go gdzieś tutaj odłożę, ten popiół z tymi gwoździami i powyciągam gwoździe. Bo wiecie, nie będę sam sobie po prostu tam, <laughs> jeszcze kiedy wjadę, szkód narobić. Nie wiem, może jakiś magnes kupię taki, żeby można było z tego popiołu wydobyć te gwoździe stare. No tak najlepszy pomysł, bo tak powiem szczerze, wyciągać to, bo też niektóre gwoździe są tak zapieczone. Jeszcze te duże, o, tu już całkiem pokrzywione, to ciężko w ogóle ten. Ale jak się drewno wypalić, gwóźdź zostanie. Ja właśnie myślę nad jakimś magnesem, żeby tutaj popiół do taczki i powybierać te gwoździe. No. Przecież nikomu nie będę sypał, no. Nawet sobie. No. Dobra, ja tu potnę i spotkamy się za jakiś czas. Także ja już tu prawie drugą kubkę ogarnąłem. Tu jedną, tam drugą. No i tak wożę, nakładam na taczkę. Tutaj mam nacięte takie grube, takie grube. Część odkładam. O, wiecie, tak mniej więcej obserwuję. Wyciągam gwoździe w międzyczasie. O, co będziesz, Krzysiek, z gwoździami później robił? Będę prostował, po prostu będę miał czas, to będę prostował. I odkładam takie, no nie wiem, Czasami mogą się przydać na jakieś podkłady i tu mam takie słupki, więc gdzieś tu się mi zawieruszyły takie słupki. Także jak to się mówi, taka selekcja. Selekcja, co się nada na coś tam lub wcale się nie nada. No. Także dobra, jedziemy, będziemy ustawiać na te wózki. Zaraz wam powiem, co tak skrzypi. To nie w mnie, to nie w moich kościach, słuchajcie. To nie w moich kościach. Zaraz wam powiem, co tak kwiczy. Jak to słychać. O, i tutaj składam na takie, w sumie też dalej segreguję. Tutaj na takie drobne, tu troszkę grubsze. Z tego względu, że to grubsze pójdzie na, właśnie nawet zmęczyłem, pójdzie na palenie na noc, wiecie? A to drobne muszę w dzień. Bo w dzień tutaj jestem, to sobie mogę część nawet co pół godziny przejść i tam popodrzucać. A to już poczeka na noc. Także to wrzucę więcej, dłużej wytrzyma, co kwiczy. Takie koło chińskie, powiem szczerze, nie wiem, ono się nawet nie nadaje do taczki. Tu jakoś wybuliło go bokiem. O, nie wiem, co to już robię. Dobra, i tak segreguję, no i tak tutaj, o, słuchajcie, wrzucam to grubsze tu. Znaczy to mogę, to może być do drobnego jeszcze. Tu tego drewna troszkę jest, nie powiem, na pierwsze trzy suszarnie, kontenery do wysuszenia na pewno będzie, słuchajcie. Na pewno będzie, jak mi to przeleży jeszcze z pół roku. Z pół roku, no do zimy, niech tylko przeleży przez zimę, to 100%, że to już później nie będzie co, zgnije. Pewno trzeba będzie do lasu wywieźć, no. Taczka za taczką, tu drobne, tu troszkę grube. Jedynie co mi się podoba, to ta pogoda dzisiaj. Naprawdę jest fajnie, naprawdę fajnie. Nie ma tego upałów, nie ma tego słońca. Wczoraj jak zrywaliśmy tytoń, to też było w miarę, no troszkę tak było. Byliśmy na polu o trzeciej godzinie, także troszkę to słońce przypiekało, ale już o czwartej już było w sumie w porządku. Także o, widzicie, tak to jest. Taki jest ten mój wolny dzień. No, tu już jeden wózek mam, zaraz go wtoczę. Tu zaraz wyciągnę drugi. Wyciągnę drugi taki niepełny. No dobra, Krzysiek, wtocz. Bo to ciężki. No, dawaj dziadu. O. Mamy tu jeden ciemno tutaj. No zaraz go to przekręcę, drugi wyciągnę. No i tam idę wyrzynać. Także spotkamy się za jakiś czas. Jaki tu bałagan, no ktoś tu naszczał. Powycinałem tu, powycinałem tam, o tutaj, o tu już też kończę. Dalej bałagan jest, kurde. Pomalutko tu dochodzimy, tu trzeba jeszcze te dwie bramy jakieś, nie wiem skąd co to było. To się wszystko już rozchodzi, no. Wszystko się rozchodzi, to trzeba poprzecinać. Dużo gwoździ jest, no. Będzie problem z tym popiołem, gdzie go schować, nie wiem. Tych gwoździ jest do diabła, no troszkę wyciągam, nie powiem, troszkę wyciągam, mam tu w wiaderku. No ale troszkę tu zostaje, no i No i tak się męczy człowiek zamiast odpoczywać, to się męczy, no chociaż troszkę. Nie można jednego dnia wszystko zrobić, chociaż troszkę. O, zostały tam rynhaki, to tam na tamtym dalej budynku pozaczepiam. No ale to jak to się mówi, pomalutku. Tu muszę wszędzie dojść. Ja bym chciał tutaj, żeby tu nic nie było, żeby można było czymś stanąć, jakąś maszyną, czy tutaj podjechać, czy coś. Jeszcze to zostało, tamto trzeba przewieźć, bo się rozsypało, tamto trzeba podciąć cyrkulatką, ale to już nie dzisiaj, bo też mam inne obowiązki. Także dzisiaj z takiego odcinka porządkowego, odcinka takiego z piłą motorową, muszę pilarką, piłą motorową.
Pilarko!
I tak się zastanawiałem, czym to ciąć, wiecie, bo na początku myślałem cyrkulatko ciąć, ale tak licząc, czym by było taniej, to też jest teraz ważne, każdy teraz liczy.
Pilarko. Taniej pewnie cyrkulatką.
No nie wiem, tam jest duży silnik, tam jest 8,
Ale szybciej pilarką idzie.
no ale szybciej pilarko idzie, no to też dwa zbiorniki wlałem, no i no, z tym bezpieczeństwem to ja bym powiedział dwa razy jest ten.
Według mnie bezpiecznie też jest.
Tu mi pan redaktor trochę pomaga, troszkę to szybciej poszło, bo wtedy co innego robił, no. To wszystko się ładnie, nie wiem, albo glebogryzarko tak zetnie, żeby to tak ładnie było, no. To kiedyś tu tunel był taki stary. No, wszystko się poprzątnie, no, pomału.
Wtorek, 19.
Nie no, już tam daty nie będziemy te.
19 lipca.
<laughs> Daj spokój, nic nie mów.
Urodziny pana kota.
Takie urodziny, bo powinienem leżeć, kurde.
To co, wyjmujemy gwoźdź.
No to co, wyciągamy gwoździe, no to tak to jest, o. Dobra, tak to wozimy na tam wózki, ja pokazywałem już, jak to się wozi. No jak ja wiozę, no. Jeszcze mi troszkę tutaj zejdzie, no na wieczór, o proszę bardzo. A na wieczór zajmę się po prostu prostowaniem gwoździ. Także jak to się mówi, dajemy życie drugim przedmiotom. No czym ten gwóźdź się różni od nowego? Troszkę zardzewiały. Możemy go nawet i pomalować w farbie podkładowej. <laughs> Wiecie, no wszystko trzeba, no. Ja mam taki wiaderek chyba ze 3. Wszystkie poprostuję, no. Mi szkoda tak. Wiecie, gwoździe teraz drogie. Gwóźdź kosztuje chyba około 20 zł za kilogram. Dobra, moi drodzy, w tym odcinku kończę. Takim może nie bardzo mało ciekawym. I do następnego.